Po dwóch dniach wielkich opadów śniegu nastało słoneczko, ale śnieg pozostał. <laughs> To nic, na ryby trzeba przyjechać. Przyjechać, coś tam złowić. Na ostatnim wypadzie z tej oto nowej wody były wielkie niespodzianki, dwie niespodzianki, które udało się złowić dla Zbyszka. No ja miałem chyba ze trzy brania, ale niewykorzystane, dlatego trzeba zrobić poprawkę. Także jestem znowu. Będzie jeden zestaw na metodę, a drugi na bolonkę. Na bolonkę. E, oczywiście deeperem sobie sprawdzę teraz już. Dzisiaj wziąłem ze sobą deepera i sprawdzę sobie, jak tu wygląda podłoże, dno i tak dalej, ale to już zobaczycie za chwilę. E, no i cóż, metoda, bolonka, cel ryby. Może znowu wpadną pstrągi. Tutaj bardziej bym się właśnie nastawiał pod te pstrągi, ale oczywiście metoda też będzie na karpia. Chociaż nikłe szanse są dzisiaj, bo był dzisiaj przymrozek, chyba z cztery czy pięć na minusie, bo także chłodno się zrobiło. Taka wiosna. Taki mamy klimat, jak to mówią. Eee, no i cóż, rozwijam zabawki, zapraszam do subskrypcji i miłego oglądania. Hejo! A więc dzisiaj zaczynamy sondowanie, także posłuży mi Deeper Chirp dwa. Eee, wpierw wyrzucę tam, zobaczę, co tam się dzieje, jaki jest ugruntowanie. Wyrzucam na normalnej wędce, jakiejś tam starej. Jak widać, sobie daje radę. Kulka poleciała, no i ściągamy. A aplikacja Fish Deeper, o może tak. Dobra, jest dwa i dwa metra. Po kolei będziemy sobie patrzeć, co tu się dzieje. Widzę, jakaś rybka jest. Nawet już.
No więc dobra, dzisiaj zanęta będzie troszeczkę inna. Nie będzie to pelet, ale będzie to taki e, sypka zanęta gotowa, skisłe masło i kukurydza tylko. Bardziej będę chciał smużyć, e, żeby tego pstrąga skusić, no bo bardziej będę się nastawiał pod pstrąga. Białe kulki, no, spadły. Później pewnie znowu kolega Zbyszek do mnie dojedzie. Eee, pierwszy zestaw metoda, koszyczek, no a druga, jak widzieliście, już bolonka. Także widziałem fajną półkę, znalazłem diperem. Eee, mniej więcej jest ona o tutaj przy samym końcu. Eee, te trzciny wychodzą i tak mniej więcej wychodzi półeczka do metr dwadzieścia, metr trzydzieści. I tam będę posyłał pierwszą metodę, a spławik z bolonką będzie gdzieś dryfował tutaj na środku. Zobaczę, w którą stronę będzie mi ściągać e, wiatr, nie? W którą stronę będę płynęło, w tą stronę będę bardziej rzucał. Nie za duży grunt. Grunt myślę, że będę robił tak do pół metra, metr, coś takiego i biały robak. Także rozwijam w końcu, diperem sprawdzone i lecimy. Rzucę trochę więcej, rozrobię tej zanęty, jak miałem, miałoby mi pójść do metody, bo chcę rzucić też parę kulek. Parę kulek, żeby to bardziej smużyło i żeby te ryby wiedziały, że tu jest coś dobrego, ale żeby się nie najadły, tylko żeby się zdenerwowały i szukały intensywniej.
Ach. Jeszcze. Oho, trochę chlapnąłem grubo. Zobaczymy. Nie, będzie dobrze. No, piękne słoneczko, piękne. Dobra, kulkę już puszczę od razu. Na dzień dobry. Niech to sobie pruszy. O, gdzieś tak. Dobra, styknie tego. Tutaj moje stanowisko będzie. Rozkładamy podpórki. W związku z tym, że będę chciał rzucać tam, muszę sobie ustawić jakoś kijek tak, żeby on był dobrze rozstawiony. Myślę, że dobra, póki nie będzie Zbyszka, to sobie to postawię w ten sposób. O. Może tutaj, o tak. O tak. A tutaj będę sobie gdzieś tam miał postawioną bolonkę. O. Dobra. W bolonce jeszcze będę musiał zmienić spławik na dużo cieńszy, ośmiogramowy, żeby dalej wyrzucać. Patrz, tylko przyjechał znowu. Nie wierzę w to. I jeszcze mówiłeś, że z tamtego miejsca będzie ryba. Ściągnąć tą?
E, nie wiem, co to jest, ale <clears throat> nie, nie wygląda na, na pstrąga chyba, wiesz?
Co ty gadasz?
Ale to za, za mało waleczny.
Może karaś. Co?
Jakiś może karaś prędzej.
Mhm. No fajnie, że jest. I znowu przyjechał. I będzie mi kopał tyłek znowu. Panie, co jak ty to robisz?
Łowić trzeba umieć.
<laughs> No właśnie. <laughs> Patrz, jak walczy. Mówisz, że nie?
Moim zdaniem to nie jest pstrąg. Ale może się mylę.
Może karp ruszył. Ale fajnie ciśnie. U, wow, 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 to do, może być dobra ryba, co?
Stawiam na karpika? Nie, nie, to nie jest duża ryba. Ale to raczej jest karp. Pewnie z zeszłego roku zarybienia.
Dobrze poszedł chyba, co? Nie bardzo widzę, gdzie ci go podebrać.
Jeszcze, jeszcze chwilkę, zaraz go podniesiemy bliżej i on się pokaże, co on za jeden.
Uuu, ty, nie jest mały. Co to będzie? Nie amur?
Może być, ale nie widziałem go jeszcze.
No. Ja widziałem coś srebrnego, pełnołuskiego.
Czekaj, gdzie on tam jest?
Tutaj pstrąg.
O kurczę.
Tylko taki jakiś mało waleczny.
O, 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 mało waleczny mówi.
O, o.
Widzisz, co on wyprawia teraz?
Właśnie zaczął.
Zaczął, ale nie sądziłem, bo bardzo
Ty, on przeskoczył?
już jest dobrze. Tylko zaczynał chyba wariować dopiero przy brzegu, bo nie wiedział, co się z nim naprawdę tam dzieje pod tą wodą.
No.
Szedł spokojnie.
Trochę odblask mi bardzo bije w oczy. Nie bardzo widzę nawet, gdzie on jest.
To nic, już będzie. O, o, tu jest.
Jest tutaj.
Już go zaraz podniosę do góry.
Ale tańczy. Zobaczcie, jakie wiry robi.
Może tak samo skoczy jak wczoraj.
Nie. <laughs> Nie, jeszcze nie.
Dobra, spoko. Koniec zabawy. Jest.
Jest w podbieraku. Udało się. Taki kaban.
Życie.
<laughs> Życie mistrzowskie. Dobra, dawaj, tu podejdziemy.
<laughs> Dobra. Spoko.
Proszę.
Oj, oj, oj. Znowu się zaczęło.
Ale gruby. Ładny.
Łowienie
Ładny, ładny, ładny.
rybek. Zrobiłem mu zdjęcie,
No.
żeby chłopaki na grupie wiedzieli, gdzie złowiony.
Miarka?
Słucham?
Miarka?
Wiesz co? On pewnie będzie miał
Zaraz zobaczymy, ile będzie miał.
może sześć, siedem. Mierzymy?
Tak, tak, tak.
No, pokaż.
A. Proszę bardzo.
Zero mamy, tu mamy zero. Proszę pana.
A. No, pięćdziesiąt sześć.
pięćdziesiąt sześć. O.
Piękna.
Super.
Piękna ryba. Patrzcie, jak w słońcu wygląda.
Pięknie.
Proszę.
Uwaga, uwaga, będzie płynął dalej.
Niech rośnie. Dawaj tam pod tamten, ten przejdziesz tam jakoś.
Strong.
O, taka fajna. Uuu. Dzida. Graty, mistrzu. Idealnie. Idealnie w to samo miejsce.
O, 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 o.
Ja też muszę liczyć. Dawaj, dawaj, dawaj.
Jest! Ale będzie.
Będzie. Pewnie, że będzie. No to na moją, na moją kulkę.
O!
Ja pierdzielę.
No. Jest. O, ale wyskakuje.
Ale, o ja pierdzielę.
Gdzie? Ale fajna zabawa. O, patrz co on robi. Ale fajnie. <laughs> Ale daje, daje w twoją zestawę. I to szybko daje. Muszę szybko prowadzić.
No nie, spróbuj go. Wędka bardziej do góry chyba.
Nie, teraz już idzie w tą stronę.
Sprzęgło?
Nie.
Spróbuj ze, spróbuj ze sprzęgłem porządek zrobić, bo on potrafi pięknie odejść.
Patrzcie, co on robi.
No właśnie, i zaczyna.
Jest i u mnie w końcu. Patrz, gdzie idzie, tutaj o idzie. No, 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 no. O.
No, już mi puścił, tutaj bym się cieszył.
Oho.
Dobra.
O.
Bardzo, bardzo fajnie. Pięknie, pięknie, pięknie. Pie uj, Ale łobuz.
O, ale skacze. Łobuz, łobuz. Ale takie coś się kocha. Kocha się takie,
A co ty masz pod podbierakiem szary?
takie rzut. Nie, on po prostu tak się... Dobra.
Dobra, już, już jedzie, już jedzie.
Włóż dalej, to już masz większy wysięg.
Ja wiem, ale on to trochę się wygłupia. Trochę się wygłupia. No mówiłem, że się wygłupia.
<laughs> No. Jest.
Nie, no bez przesady.
Jest i u mnie. <laughs> Udało się.
Dobra, trafiony. Ale kulkę ci zjadł. Nie masz więcej?
Nie ma.
Graty?
O, dzięki. Jest i w końcu u mnie. Zapięty. Taki łoto ryb. Ale fajnie, fajnie skakał. Normalnie widać było, jak daleko skakał w oddali. O. E, e, kolego. Dobra, zmierzmy go. No, patrz, złapał zębami całą siatkę.
Nic, jakie to zęby.
No, jakie, ale no uspokój się. O.
Super.
Ale idziemy, zobaczymy go na miarkę u mnie teraz.
No, pięćdziesiąt cztery.
Powoli, powoli, szybko. pięćdziesiąt cztery.
Nie może być większy od mojego.
No. Nie może być.
Nie.
No nie jest, pięćdziesiąt trzy. Weź kamerę. O. Taki pstrąg. O, jest i u mnie.
Śliczna rybka. No to do wody.
No czas najwyższy się nauczyć od mistrzów.
<laughs> Ślisko. Ślisko, ślisko, ale jest ryba. No i się udało, wpadł i u mnie pstrąg. Dzisiaj już nie będę miał skopanego tyłka.
Mhm.
Zbyszek do mnie dołączył, to już widzieliście, bo tylko przyjechał, rzucił. No i złapał pstrąga. Ja też w sumie miałem, tylko przyjechałem, rzuciłem i było pierwsze branie, no ale skończyło się jak się skończyło. Teraz dużo fajniej się skończyło, bardzo duże wyskoki miał gdzieś tam daleko, zresztą tutaj dobrze, dobrze tańczył, naprawdę waleczna ryba. Tutaj z tej wody troszeczkę bardziej szaleją ryby. No ale w związku z tym, że na metodę są brania, a na bolonkę nic, to składam bolonkę i cisnę po drugą metodę. Także zakładam drugi kij na metodę i będziemy walczyć. A ty jak?
Ja cały czas walczę.
<laughs> Ale zadowolony widzę.
Nie no, słuchaj.
No. A jeżeli byście chcieli takie matomiarki zakupić, jak mamy tutaj, to link macie w opisie na sklepie Rafisza. Bardzo fajne branie. Co, już branie?
No niestety, ale chyba już,
Już po braniu?
już po braniu.
Nie, jest. <laughs> Jest!
Siedzi. Mówiłem, łowić trzeba umieć.
To jest szaleństwo! <laughs> A tylko gadałem do kamery, a to zobaczcie, branie jak na zawołanie. Walczy.
Poszedł.
Poszedł?
Tak.
Aj, już widziałem właśnie, jak spinkę tak robił. Także spinka niestety.
Dawaj.
Aj, szkoda. Idę po metodę, bo fajnie się, fajnie się bierze.
Trzeba dać i rybie szansę, prawda?
Fajnie biorą, o.
O, chyba.
Jest?
Nie.
Jest. Jest?
Tak, ale takie anemiczne branie, kurde, to...
No. Ale jest.
Ale jest.
Dobra, podbierak.
Branie jak u anemika, nie?
No, ale nie skacze, tak jakby chciał.
No nie, pewnie zaraz zacznie.
<laughs>
Już jest nad wierzchem, widziałeś?
Nie, nie, nie widziałem. To coś małego.
O, nie, ty co to jest?
Okonek?
Ty karaś.
Karaś?
Tak.
Karaś. Jest i inna ryba.
Mówiłem, że anemiczne. Co to jest?
Nie, to leszczyk.
Leszczyk, kurczę. Z, z daleka w te słońce karasiowato.
Leszczyk. Ale skusił się na kulkę taką. O, już się odpiął.
Już. Możesz mu zwrócić wolność.
Nie chcesz go dotykać?
<laughs> Nie.
<laughs> Ja też, ja też zazwyczaj, ale jest leszczyk.
Tego mazary na pewno nie będę dotykał.
Trzeba teraz podbierak opłukać po nim. A więc słoneczko fajnie grzmie, grze...
Dobrze było.
A więc słoneczko fajnie grzeje, no ale trzeba już uciekać do domu. Dzisiaj wcześniej kończę, bo są jeszcze inne sprawy, także po jeden.
Tak, dzisiaj tak.
Nie skopałeś mi dzisiaj tylko.
Nie, nie udało się.
Także jeden jeden. Ja zadowolony, bo tak skocznej ryby dawno nie miałem. Bardzo fajnie skakały. Na poprzednim filmie to widzieliście. Zbyszek miał bardzo fajne skoki, wyskoki. Kto nie oglądał, to zapraszam. No a na dzisiaj już wystarczy tego dobrego, ale jeszcze będzie. Jeszcze będą ryby, tylko mam nadzieję już na karpie. Bo to już czas, kwiecień, a tu zima. Ale cóż, lecę do domu, Was zapraszam do subskrypcji, do oglądania innych filmów i na linki w opisach. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć, hej.